Czy Bóg mnie opuścił? Umiłowana córko, zanim jeszcze zapytasz mnie swoim niespokojnym sercem, znam już każdą myśl, która krąży w tobie. Widzę twoje ciche łzy, te, których nikt inny nie dostrzega. Nosisz w sobie ciężar, który wydaje się nie mieć końca, a w ciszy nocy to pytanie wciąż powraca. Czy opuściłem cię? Czy oddaliłem się od ciebie? Chcę, abyś słuchała uważnie, bo te słowa nie przychodzą, by cię oskarżyć, ale by przypomnieć ci, kim jestem dla ciebie. Zanim twoje stopy dotknęły ziemi, zapisałem każdy szczegół twojej historii. Nie jestem jak człowiek, który obiecuje i nie dotrzymuje. Jestem wierny nawet wtedy, gdy twoje serce wątpi. Wiem, że wydaje ci się, iż jestem daleko, ale moja obecność nie mierzy się brakiem problemów. Często jestem najbliżej wtedy, gdy myślisz, że jestem daleko. To w ciszy, a nie w hałasie, mówię do ciebie najwięcej. Wystarczy, że zwolnisz i posłuchasz mnie. Znam rany, które próbujesz ukryć nawet przed sobą. Znam dni, gdy uśmiechasz się na zewnątrz, a wewnątrz się rozpadasz. Znam wysiłek, jaki wkładasz, by utrzymać wiarę, gdy okoliczności krzyczą inaczej. A jednak, córko, jestem tutaj. Nie myl opóźnienia odpowiedzi z porzuceniem. Nie opuściłem cię i nie opuszczę. Moje obietnice nie wygasają wraz z upływem czasu. To, co powiedziałem o twoim życiu, nadal jest aktualne, nawet jeśli teraz nie widzisz znaków. Twoja droga jest pod moim spojrzeniem. Widziałem każdy krok, każdą modlitwę wypowiedzianą drżącym głosem, każde westchnienie, którego nie potrafiłaś zamienić w słowa. Nie jesteś sama ani przez sekundę. Wiem, że próbowałaś iść o własnych siłach, a zmęczenie przyszło jak burza. Ale nie stworzyłem cię, byś walczyła sama. Jestem twoim bezpiecznym schronieniem, a we mnie znajdziesz odpoczynek nawet w środku bitwy. Córko, pamiętaj o dniach, gdy podniosłem cię, gdy myślałaś, że nie ma już wyjścia. Pamiętaj o tym, gdy niemożliwe stało się możliwe, a twoje serce napełniło się nadzieją. Jestem tym samym dziś i będę tym samym jutro. To, co dziś wydaje się ciszą, w rzeczywistości jest przygotowaniem gruntu pod to, co ma nadejść. Kiedy ty czekasz, ja działam. Kiedy płaczesz, ja kształtuję. Kiedy pytasz, odpowiadam w sposób, którego jeszcze nie rozumiesz. Nie zapominam o tym, co ci obiecałem.
Nawet jeśli czas próbuje ci wmówić, że nic się nie zmieni, ja nadal poruszam niewidzialne elementy, aby wszystko ułożyło się we właściwym momencie. Znam twoje imię, twoją historię, twoje lęki i twoje marzenia. Nic we mnie nie jest dla mnie obce. Nie wstydzę się twoich słabości, przeciwnie, w nich objawia się moja siła. Córko, próbujesz sama dźwigać ciężar, który już kazałem ci położyć u moich stóp. Zrzuć na mnie całą swoją troskę, bo troszczę się o ciebie w sposób, w jaki nikt inny nie potrafi. Nawet gdy twoja wiara wydaje się mała, jest wystarczająca, bym się poruszył. To nie wielkość twojej wiary decyduje o moim działaniu, ale moja wierność i moja miłość do ciebie. Chroniłem cię przed rzeczami, o których nawet nie masz pojęcia. Zamknąłem drzwi, które wydawały ci się dobre, ale w przyszłości przyniosłyby ci ból. Każde dnie, które ci dałem, było po to, by cię chronić. Wiem, że były dni, kiedy krzyczałaś sobie, dlaczego ja? Ale, córko, każda łza ma swój cel. Nic, przez co przechodzisz, nie jest zmarnowane. Każdy proces kształtuje twoje serce i wzmacnia twoją wiarę. Nie bój się jutra. Ono już należy do mnie, tak samo jak twój dziś. Idę przed tobą, przygotowując drogi, których jeszcze nie widzisz. I jestem też za tobą, chroniąc cię przed tym, co mogłoby cię zniszczyć. Nie jestem gościem w twoim życiu, jestem twoim domem. Gdy wszyscy się oddalą, ja zostanę. Gdy głosy świata cię zdezorientują, mój głos będzie twoją pewnością. Córko, nie pozwól, by kłamstwa wroga zajęły miejsce mojej prawdy w twoim sercu. On chce, byś uwierzyła, że cię opuściłem, ale wiesz, w najgłębszej części siebie, że nigdy bym tego nie zrobił. To jest czas, by ufać, nawet gdy nie rozumiesz, by iść, nawet gdy nie widzisz, by odpoczywać, nawet w środku burzy. Trzymam cię za rękę i nie puszczę. A kiedy wszystko minie, a minie, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że w każdym kroku niosłem cię na rękach. I wtedy zrozumiesz, że nigdy cię nie opuściłem, zawsze tu byłem. Córko, dzieją się wokół ciebie rzeczy, których teraz nie potrafisz dostrzec. Toczą się bitwy w niewidzialnym świecie, aniołowie poruszają się na twoją korzyść, drzwi otwierają się, choć twoje oczy jeszcze tego nie widzą. To, co dla ciebie wydaje się ciszą, dla nieba jest intensywnym ruchem. Postawiłem na twojej drodze subtelne znaki, odpowiedzi ukryte w drobnych sprawach twojego dnia.
Ale musisz być uważna, bo moje działanie nie zawsze przychodzi z trąbami. Czasem przychodzi jako szept w twoim duchu. Czujesz w sercu ciężar, którego nie umiesz wyjaśnić. To ja wołam cię bliżej, do miejsca intymności, gdzie żadne rozproszenie świata nie ma dostępu. Tam objawię ci rzeczy, których jeszcze nie wiesz. Wróg próbuje zniekształcić twoje spojrzenie, skłaniając cię do patrzenia na to, czego brakuje, zamiast na to, co już zostało zdobyte. Ale ja ci mówię, w twojej historii jest więcej zwycięstw niż porażek, więcej łaski nad tobą niż winy i więcej przyszłości niż przeszłości. Nie definiują cię błędy, które popełniłaś, lecz ręce, które dziś cię podtrzymują. A te ręce są moje, mocne, pewne, niemożliwe do wy. Podnoszę cię nawet wtedy, gdy myślisz, że toniesz. Są ludzie, którzy pojawią się w twoim życiu tylko na chwilę i nie będzie to strata, lecz wybawienie. Zabieram, aby zachować, a nie ukarać. Każde odejście otworzy miejsce na to, co naprawdę pochodzi ode mnie. Córko, jest coś, czego jeszcze nie zauważyłaś. To, co wydaje się opóźnieniem, jest w rzeczywistości wyrównaniem. Układam wszystko tak, aby kiedy odpowiedź przyjdzie, nie była tylko dobra, ale doskonała. Nie ignoruj tego, co pokazuję ci w snach i odczuciach, które masz po przebudzeniu. Niektóre z tych wrażeń nie pochodzą z twojego umysłu, lecz z mojego ducha, który szepcze wskazówki i ostrzeżenia do twojego serca. Twoja wartość nie zależy od tego, co inni o tobie mówią, lecz od tego, co ja ogłosiłem od początku. Jesteś kochana, wybrana i odłączona. I nic, absolutnie nic, nie może tego unieważnić. Wiem, że myślałaś już o poddaniu się, ale właśnie teraz jestem gotów odwrócić ważne strony twojej historii. A jeśli odejdziesz, nie zobaczysz tego, co miało się wydarzyć. Są miejsca, do których jeszcze dotrzesz, a które dziś wydają się nieosiągalne. Ale nie powołałem cię do chodzenia według tego, co widzisz, lecz według tego, w co wierzysz. A wiara jest kluczem, który otwiera drzwi, jakich nikt nie może zamknąć. Córko, przygotuj swoje serce, bo niektóre odpowiedzi przyjdą w sposób niespodziewany. Nie będzie tak, jak sobie wyobrażasz, ale będzie o wiele lepiej. Kiedy to się stanie, zrozumiesz, dlaczego to trwało. Używam nawet tego, co wróg próbował skierować przeciw tobie, jako części twojego świadectwa. To, co on myślał, że cię zniszczy, będzie żywym dowodem, że jestem z tobą. Są ludzie, którzy będą obserwować twoje życie z daleka i nie zrozumieją, jak udało ci się pozostać na nogach. A ty powiesz, to nie ja, to Pan mnie podtrzymał.
I to będzie ziarno, które w nich zasieję. Nie musisz mieć teraz wszystkich odpowiedzi. Nie powołałem cię do tego, by znać każdy szczegół, ale by ufać w każdy krok. A kiedy ufasz, strach traci nad tobą władzę. Przygotowałem dla ciebie boskie spotkania, połączenia, które otworzą drogi, przymierza zapisane w mojej księdze jeszcze zanim się urodziłaś. Ci ludzie nie pojawią się przypadkiem, lecz z powodu celu. Córko, nie lekceważ małych początków. To, co dziś wydaje się nieistotne, może być właśnie tym, co zaprowadzi cię do miejsca, w którym chcę, abyś była. Twoje serce pragnie czegoś, czego świat nie może dać, i dlatego żadna ziemska zdobycz nie wystarczy, by cię napełnić. Tylko ja mogę ugasić to pragnienie. A kiedy zaczniesz rozumieć, że nic nie jest przypadkowe, że każdy szczegół ma swój powód, spojrzysz na swoją historię i zobaczysz mój podpis w każdej linijce. To dopiero początek tego, co zamierzam uczynić. Córko, zachowaj te słowa w najgłębszym zakątku swojego serca. Nie przyszły one przypadkiem, lecz jako odpowiedź na to, o co modliłaś się w ciszy. Widziałem cię, słyszałem cię, a teraz wiesz, że nigdy nie byłaś sama. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, ogłoś to w wierze i z przekonaniem. Wiem, że Bóg mnie słyszy. To będzie twoim potwierdzeniem przede mną, a także świadectwem dla innych, którzy potrzebują tej samej nadziei. Twoja droga z niebem nie jest tylko osobista, ona inspiruje także inne życia. Dlatego tak ważne jest, abyś dołączyła do nas, subskrybując nasz kanał i włączając dzwonek powiadomień, aby żadne słowo wysłane, by zbudować twoje serce, nie zginęło. Tak więc razem będziemy kroczyć w wierze, wzrastać w zrozumieniu mojej woli i umacniać nadzieję, którą świat próbuje zgasić. To, co dla ciebie przygotowałem, jest jeszcze o wiele większe, niż sobie wyobrażasz. Bądź czujna, bo dopiero zaczynam.